Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj opowiem Ci o ochronie finansowej. Zacznę z tego, że jeżeli chodzisz do pracy, to każdy dzień po prostu jesteś zdenerwowany tym, że każdy dzień boisz się, że będziesz po prostu wyrzucony z swojej pracy. Proponuję Ci nazbierać pieniądze na ochronę finansową, na przykład gdzieś na 3-5 miesięcy, żeby po prostu nie pracować, jeżeli stracisz pracę, a w tym czasie szukać inną pracę. Myślę, że za 3-5 miesięcy możesz łatwo znaleźć sobie inną pracę. Po prostu masz policzyć, ile jest ci potrzebno pieniędzy, żeby wytrwać miesiąc. Musisz wszystkie swoje wydatki powpisywać w tabelkę, na przykład wynajęcia mieszkania, przejazd do pracy, dalej co kupujesz w sklepie, ile to kosztuje każdy miesiąc. I na przykład otrzymasz wynik, że żeby wytrwać miesiąc, potrzebujesz 3000 zł. Już wiesz, że na przykład potrzebujesz 15 tysięcy złotych, żeby wytrwać 5 miesięcy bez pracy. A w tym czasie po prostu spokojnie szukać innej pracy. Co da ci ta ochrona finansowa? No po prostu te oszczędzone pieniądze. Nigdy nie będziesz się bać, że po prostu wyrzucą ci z pracy, a mogą to zrobić każdy dzień. No i po prostu zawsze będziesz mieć spokojny stan uczuć i spokojne emocje, nie będziesz się denerwować, że mogą ci wyrzucić. Nawet jeżeli wyrzucą ci, będziesz mieć ochronę finansową na 3-5 miesięcy i spokojnie zdążysz znaleźć sobie inną pracę. Jeżeli był ten filmik użyteczny, zasubskrybuj kanał, postaw polubienia i jeżeli masz jakieś pytanie, zapytaj w komentarzu.